Dzień dobry, dzień dobry, witam Was pięknie w kolejnym nagraniu księżycowym. Przed nami nów w znaku Panny, dokładnie trzeciego września o godzinie trzeciej pięćdziesiąt pięć. Co bardzo ważne, to pierwszy nów wrześniowy jest zarazem sylwestrem numerologicznym. Rozpyna-, rozpoczynamy w tym momencie nowy rok numerologiczny i w związku z tym w podziękowaniu, że jesteście tutaj z nami, mam nadzieję, że jesteście naszymi subskrybentami, a jeżeli nie, to zachęcam do kliknięcia, żeby być z nami na bieżąco. Chciałybyśmy z Dorką, e, złożyć na Wasze ręce alchemię i planer wcześniej, czyli tak przedpremierowo. Dziękujemy Wam bardzo, że tutaj zaglądacie, dziękujemy Wam bardzo, że nas wspieracie, dziękujemy bardzo, że nam kibicujecie na każdym kroku. Jest to bardzo mocno odczuwalne, Wasza, e, energia dobra nas niesie, e, i dmucha nam w żagle. I więc jeżeli czekaliście na premierę trzeciego września, to oczywiście ona się odbędzie, ale teraz macie dostęp do e-booków przedpremierowo. Tak naprawdę do dwóch e-booków. Pierwszy e-book Alchemia, link znajdziecie na dole. Alchemia roku dwa tysiące dwudziestego piątego jest predykcją na kolejne dwanaście miesięcy, predykcją numerologiczną. Natomiast planer, drugi e-book, prawie trzystostronnicowy, jest bardzo dużą duchową pomocą dla Was, żeby pracować z energiami, które każdy miesiąc będzie przynosił. Jest to planer tak przygotowany, żebyście mogli bardzo dużą du-, duchową i wewnętrzną pracę zrobić nad sobą. Także bardzo Was zachęcam, ponieważ oczywiście, jak zawsze, przy premierze, teraz przy przedpremierze są specjalne, e, ceny, więc inwestycja jest bardzo opłacalna. Także na dole znajdziecie linki właśnie do naszego sklepu. Częstujcie się i życzę Wam owocnej pracy i owocnego czytania. Czekamy na Wasze opinie. Możecie wskoczyć na naszego Instagrama i podzielić się z nami Waszymi pierwszymi odczuciami. Słuchajcie, to wskakujemy do nowiu. Jeżeli chodzi o nów, to zapewne już wiecie, że to jest moment, kiedy Księżyc i Słońce są w koniunkcji, czyli one spotykają się w jednym miejscu horoskopu. Księżyc symbolizuje nasze emocje, nasze, nasz świat wewnętrzny, natomiast, natomiast Słońce nasze zewnętrzne dążenia, nasze ego. Ten nów to jest idealny moment, żeby skupić się na swoim zdrowiu, słuchajcie, i na swoim samopoczuciu. Panna rządzi sprawia, sprawami związanymi z naszym ciałem, z naszym zdrowiem, z naszą witalnością, więc to jest świetny czas na wprowadzenie jakichś nowych nawyków, takich jak na przykład regularne, regularne ćwiczenie, zdrowa dieta, czy po prostu jakieś rutyny pielęgnacyjne. To czas na przygotowanie się do na przykład odrobaczenia, czy na przykład detoksu. Ja chcę Was tutaj zainspirować, ponieważ jeżeli macie dzieci, to jest świetny moment, żeby zadbać teraz o ich odporność, o zbudowanie ich odporności, w szczególności przed nowym rokiem szkolnym. Oczywiście Waszej odporności również. Duże zmiany Warto rozpoczynać od małych kroków, ponieważ jeżeli widzimy taki duży krok przed sobą, to już z góry mówimy, nie, ja nie dam rady, nie, to jest za trudne. A jeżeli ten duży krok rozłożymy na jakieś małe kroczki, to zdecydowanie szybciej, wbrew pozorom, jesteśmy w stanie coś osiągnąć. Więc możecie zacząć od jakichś małych, codziennych, krótkich spacerów e, albo jogi e, przez internet, e, Doda- dodanie więcej warzyw na przykład do diety, suplementację czegoś, regularne medytacje, które pozwolą Wam się wyciszyć. My z Dorą mamy plan na to, żeby się odrobaczyć teraz i mamy plan na to, żeby wdrożyć do naszej diety więcej zielonek. Tak, słuchajcie, właśnie do tego nas zainspirował nów w Pannie, więc też ja chcę Was zainspirować, żebyście się przyjrzeli waszemu zdrowiu i właśnie temu, co spożywacie, jak spożywacie. I wracając jeszcze do medytacji, to pamiętajcie, że medytacja jest szalenie ważna, jeżeli chodzi o wasze zdrowie i waszą witalność, ponieważ ona pomaga uspokajać emocje, które bardzo wpływają na, na stan zdrowia, na to, jak się czujemy. Więc zastanówcie się, co możecie zrobić, zrobić, aby lepiej zadbać o wasze ciało, ale też o wasz umysł, ponieważ jedno z drugim idzie w parze. To nie jest tak, że to są dwie oddzielne rzeczy, które w ogóle działają w separacji od siebie wzajemnie. Panna to też jest znak, który ceni sobie edukację i rozwój intelektualny. Nów w tym znaku może być świetnym momentem, aby na przykład zacząć jakiś nowy kurs, przeczytać jakieś inspirujące książki, czy nauczyć się jakiejś nowej umiejętności. Panna rządzi szóstym domem, to jest dom pracy, to jest dom przygotowywania się, dom organizacji, tak? Dom jakichś nowych umiejętności. Możecie poczuć jakąś chęć zgłębienia wiedzy w tematach, które wcześniej były Wam obce, lub rozwijać jakieś kompetencje w, w nowym kierunku. Możecie, możecie zdobyć większe kompetencje, tak? Skupić się na zdobywaniu większych kompetencji. Także inwestujcie, inwestujcie w swój rozwój osobisty, ponieważ to przyniesie Wam długoterminowe korzyści. I energia Panny jest również związana z pracą, no bo odpowiada za szósty dom, szczególnie tą, która wymaga uwagi na szczegółach i dbałości o jakość. To jest doskonały czas, aby przyjrzeć się swoim projektom zawodowym na przykład, albo zastanowić się, gdzie możemy wprowadzić ulepszenia w naszej codzienności, ale też nie tylko takiej jakby domowej, ale też właśnie takiej pracowej, tak? Może warto stworzyć nowy system zarządzania czasem, zorganizować przestrzeń do pracy, czy zrobić na przykład porządek w dokumentach. Pracujcie nad efektywnością i dokładnością, ale zarazem pamiętajcie, Żeby nie popaść w nadmierny perfekcjonizm, ponieważ panna lubi być perfekcyjna i ona bardzo dużo od siebie wymaga i też projektuje te wymagania na innych ludzi. I bardzo się frustruje, kiedy nie jest w stanie chociażby trochę dojść do tej poprzeczki, którą sobie postawiła. Więc pamiętajcie, że perfekcjonizm, perfekcjonizm dla każdego z nas jest czymś innym. I możemy powiedzieć, że tak naprawdę perfekcjonizm nie istnieje. Najważniejsze, żeby porównywać się tylko i wyłącznie do siebie sprzed tygodnia, sprzed miesiąca, przed, sprzed kwartału. I chociaż panna często kojarzy się właśnie z pracą i organizacją, jest też znakiem, który ma w sobie dużo empatii i chęci pomagania innym, tak? To jest doskonały też moment, aby zastanowić się, jak możecie wesprzeć swoich bliskich lub zaangażować się na przykład w jakieś działalności charytatywne. Być może warto poświęcić trochę czasu na jakiś wolontariat lub po prostu być bardziej obecne, obecni i pomag- i, i pomocni dla tych, którzy są wokół was, którzy faktycznie tej pomocy potrzebują. Skoncentrujcie się również na relacjach, które wymagają troski, które wymagają uważności, a także na wszelkich działaniach, które mogą przynieść ogólne dobro innym, tym, którzy są gdzieś tam w waszym, w waszym otoczeniu. I nie wskakujcie w jakieś tam pierwsze, lepsze rozwiązania w ogóle odnośnie tego wszystkiego, co powiedziałam, które podsunie wam na przykład internet czy koleżanka, bo y, ludzie piszą, że dla nich coś działa albo mówią, że dla nich coś działa, tak? Zróbcie rozeznanie y, i przetestujcie, co, wa, co z wami rezonuje. Jeden pójdzie na jogę, inni, inny będzie wolał pływanie, jeszcze inny będzie wolał medytację. Poszukajcie dla siebie jakichś takich elementów w tej codzienności, które możecie wprowadzić, które nie sprawią, że powiecie, o Jezu, znowu to. Tylko pomyślicie z taką ekscytacją, że wow, ja widzę efekty, fajnie, yy, fajnie to mi przynosi yy, spokój umysłu albo yy, pozwala mi się to odciąć od mojej pracy, na przykład takie spacery, tak? Nawet w ciągu dnia, jeżeli macie taką możliwość, wyjść i pospacerować. My z Dorą też mamy taki plan właśnie, żeby przerywać pracę i zrobić sobie takie krótkie spacery właśnie ku naszej zdrowotności. I też nie przesadźcie, nie starajcie się wdrożyć wszystkiego naraz. Diety, ćwiczeń, reżimu, wstawania rano, medytacji i tak dalej, bo się przytłoczycie, bo stwierdzicie, że to jest za trudne. Więc stąd właśnie na samym początku powiedziałam, że bardzo ważne są te małe kroki. Zróbcie sobie taki plan, którego będziecie się trzymać i który pozwoli wam lepiej zorganizować codzienność waszą i waszej rodziny. Naprzeciwko Słońca i Księżyca mamy Saturna w Rybach i jest to układ, możemy powiedzieć, spowalniający i wynoszący na światło dzienne jakieś przeszkody. Saturn to jest planeta, która kojarzy się z dyscypliną, z odpowiedzialnością i właśnie z ograniczeniami. Ryby natomiast są bardziej o marzeniach, o intuicji, o emocjach i kiedy te dwie energie się zderzają, możemy poczuć taki wewnętrzny konflikt.
Także z jednej strony możemy chcieć wprowadzić zmiany i uporządkować nasze życie, ale z drugiej strony coś nas może hamować. Może to być przeszłość, jakieś stare nawyki, albo po prostu na przykład nasze emocje, które czasem wciągają nas w swoje głębiny. Możemy czuć, że potrzebujemy więcej stabilności i struktury, ale jednocześnie musimy zaakceptować, że nie wszystko da się idealnie zaplanować i że nie wszystko będzie szło zgodnie z naszymi oczekiwaniami i to też jest okej. I kluczem jest znalezienie równowagi między tym, co chcemy osiągnąć, a tym, co jest dla nas możliwe do osiągnięcia. Żeby nie robić na sobie presji, żeby się nie przytłoczyć, w szczególności w tym nowym roku szkolnym teraz, jeżeli jesteście rodzicami, no to wiecie, że pakiet nowych obowiązków właśnie wjeżdża na, na tapet. I więc przyjrzyjcie się temu, żeby zbalansować pracę i wypoczynek, żeby zbalansować działania, a regenerację, żeby zbalansować to, co przyziemne, z tym, co duchowe. Jeśli tego nie będzie w waszym życiu, to możecie czuć się obciążeni. A Panna i Saturn mówią o restrukturyzacji. Więc to są ważne kwestie, nad którymi powinniśmy się teraz wszyscy tak naprawdę pochylić. Jedną z najważniejszych lekcji Panny jest celebracja. Ja wiem, że to może dziwnie zabrzmi, ale chodzi o docenianie siebie i swoich osiągnięć. Tak? To jest kluczowe, ponieważ tak jak wspomniałam, Panna jest perfekcjonistką, więc ona jest bardzo krytyczna w stosunku do siebie i innych. Także praktykujcie wdzięczność, poklepujcie się po plecach. Nie tylko panny, ale w tym właśnie okresie. Nawet za małe sukcesy. To jest bardzo ważne. Jeżeli wam się uda jakiś kroczek do przodu zrobić, to, yy, to jest niesamowite cenne, niesamowicie cenne. Ja przy podobnym układzie, słuchajcie, na początku roku yy, zrezygnowałam całkowicie z cukru, czyli przeszłam na dietę niskowęglowodanową i yy, zrobiłam sobie detoks od właśnie cukru, co wspaniale podziałało na mój organizm. Także ja za każdym razem staram się właśnie wyciągać coś z tych cykli księżycowych i pracować z nimi. I powiem Wam szczerze, że to jest niesamowite, ale zanim ja w ogóle usiądę do jakiejkolwiek analizy, to ja już widzę u siebie pewne działania, które są skorelowane z tymi energiami, które mają za chwilę nadejść. I ta jakby pełnia i ten nów, te cykle księżycowe, ja widzę, że one się przejawiają u mnie w życiu kilka kroków wcześniej, zanim w ogóle to spotkanie Słońca i Księżyca nastąpi. Także y, inspirujcie się tym y, w waszej codzienności, bo właśnie Panna mówi o codzienności, bo Panna y, zarządza szóstym domem, tak jak wspomniałam. I Chciałabym, żebyście oczywiście również pochylili się nad pewnymi pytaniami, jeżeli chodzi o pracę z dziennikiem, więc możecie sobie odpowiedzieć na parę pytań, ja Wam je tutaj zaraz powiem, zaraz je Wam zacytuję. Po pierwsze, jakie aspekty mojego codziennego życia wymagają lepszej organizacji i lepszej struktury? W jakich dziedzinach mojego życia dążę do perfekcji, a gdzie mogę sobie pozwolić na większą elastyczność? Jakie elementy, cały czas to są pytanie, jakie elementy mojego życia powinnam bardziej doceniać, a mniej krytykować właśnie? Trzy. Jakie nowe nawyki mogę wprowadzić, żeby lepiej zarządzać swoim czasem i swoją energią, żeby jej nie trwonić, na przykład tylko i wyłącznie w pogoni za materią, albo tylko i wyłącznie za pracą, albo tylko i wyłącznie za organizacją, restrukturyzacją, tylko żeby też poświęcić się też tej duchowej stronie swojego życia. Cztery. Jakie projekty lub zadania odkładam na później i dlaczego? Tu się kłada, kłania prokrastynacja. Ja w ogóle ostatnio bardzo dużo um, słyszę i widzę różnych osób, które regularnie wchodzą w prokrastynację. Dla mnie, um, dla mojej energetyki jest to całkowicie niezrozumiałe, ale y, są takie osoby, które pomimo tego, że chcą, stoją. Pomimo tego, że marzą, nic nie robią. Więc zastanówcie się, czy w jakichś aspektach waszego życia nie przejawia się gdzieś ta prokrastynacja. Kolejne pytanie, już ostatnie. W jaki sposób mogę wprowadzić więcej równowagi między pracą a odpoczynkiem? I tu potraktujcie to szeroko. Między właśnie tą sferą duchową, a tą sferą materialną w naszym życiu. Między poświęcaniem czasu sobie, a poświęcaniem czasu rodzinie. Chodzi o to, żeby nie, żadna z szali nie była bardziej przeciążona. Co również jeszcze bardzo ważne, słuchajcie, to, że właśnie teraz Pluton ostatni raz wkroczył do znaku Koziorożca. Więcej za naszego życia nie będzie on w tej przestrzeni horoskopu. I wrócił on dosłownie na chwilę, jak na Plutona, ponieważ jego cykle są w setkach latach, lat liczone. Więc Pluton wrócił do Koziorożca dosłownie na dwa i pół miesiąca. I on będzie w dwudziestym dziewiątym stopniu. Jest to stopień karmiczny, stopień krytyczny w horoskopie i taki, który mówi o zakończeniach. Jest to piękny, pięknie pokazane w astrologii, że my, żeby coś zacząć, właśnie musimy coś skończyć. Coś trzeba zostawić, coś trzeba przetransformować. W ogóle Pluton mówi o transformacji. I pomimo to, że ja to pisałam już w naszym, moim horoskopie i pomimo to, że wielokrotnie już o tym mówiłam, w jakich przestrzeniach horoskop, Boże, Pluton oddziaływuje w waszym horoskopie, to chcę jeszcze tak nadmienić, na co musicie zwrócić uwagę, o ile te kwestie już nie zostały przepracowane w waszym życiu, przetransformowane, mówiąc po plutonicznemu.
Jeżeli macie ascendent w baranie, na co musicie zwrócić uwagę? Przyjrzyjcie się, jak wykorzystujecie swoją władzę i swój autorytet. Czy wasze działania są zgodne z waszymi wartościami? Bo to jest czas, aby skoncentrować się na długoterminowej wizji i wprowadzić potrzebne zmiany właśnie w tym aspekcie. Jeżeli masz ascendent w byku, twoje przekonania mogą zostać zakwestionowane przez różne sytuacje zewnętrzne, które będą triggerami, co doprowadzi do głębszej refleksji. I zastanów się, czy twoje dotychczasowe poglądy nadal ci służą. Czy potrzebujesz otworzyć się na nowe idee i doświadczenia. Czy ci się w ogóle opłaca nadal wierzyć w to, w co wierzysz, ponieważ to manifestuje twoje tu i teraz. Jeżeli masz ascendent w bliźniętach, transformacje finansowe, emocjonalne, one mogą być trudne, ale będą bardzo owocne. One są bardzo konieczne do twojego rozwoju. Ja już to jakby przerobiłam, ponieważ ja mam ascendent w bliźniętach, więc ja bardzo, bardzo Plutona w koziorożcu odczułam, jeżeli chodzi o właśnie o przestrzeń finansową. Więc zwróć uwagę, jeżeli masz ascendent w bliźniętach, na to, jak zarządzasz, zarządzasz wspólnymi zasobami i emocjami w relacjach, bo to jest czas uzdrowienia i przekształcenia tego, co cię powstrzymuje. Jeżeli masz ascendent w raku, zastanów się, jak twoje relacje wpływają na twoje życie. Czy są dla ciebie wspierające, czy raczej ograniczające? Bo to jest czas na zrównowa- zrównoważenie swoich potrzeb z potrzebami innych i wyznaczenie zdrowych granic, zdrowych granic, czyli powiedzenia jasnego, czego oczekuję, co lubię, na co się godzę, na co się nie godzę. Jeżeli masz ascendent w lwie, zwróć uwagę na swoje nawyki, na swoje rutyny, czy służą one twojemu zdrowiu, czy służą one twojemu samopoczuciu, bo to jest czas na wprowadzenie zmian, które wspierają twoje długoterminowe cele i zdrowie, twoją witalność. Jeżeli masz ascendent w pannie, zastanów się, co naprawdę sprawia ci radość i satysfakcję. Czy wyrażasz swoją kreatywność w sposób, który jest zgodny z twoją prawdziwą naturą? Bo to jest czas na pełne wykorzystanie waszego, twojego potencjału twórczego i twojego talentu. Jeżeli jesteś ascendentalną wagą, zastanów się, co musisz zmienić, aby poczuć się bezpiecznie i stabilnie. Bo to jest czas na uzdrowienie relacji rodzinnych, na stworzenie domu w szerokim tego słowa znaczeniu, który naprawdę odzwierciedla twoje potrzeby. Skorpion, ascendent w Skorpionie, zastanów się, jak możesz lepiej wyrażać siebie i komunikować swoje potrzeby, bo to jest czas na przekształcenie swoich myśli i przekonań, przetransformowanie, aby były bardziej zgodne z twoimi wartościami i pomogły ci kreować życie, jakiego pragniesz.
Jeżeli masz ascendent w Strzelcu, zastanów się, co jest dla ciebie naprawdę ważne, jak możesz lepiej zarządzać swoimi finansami. To czas na przekształcenie swojego podejścia do pieniądza, do zasobu, do, zas- do zasobów w szerokim tego słowa znaczeniu, do zarabiania, aby nie było rozdźwięku pomiędzy tym, czego pragniesz, a co obecnie masz, ponieważ podświadomie my manifestujemy to, kim manifestujemy nasze zewnętrzne, czyli naszą rzeczywistość, poprzez to, kim jesteśmy. Nie czego pragniemy, tylko to, jacy jesteśmy, manifestuje naszą rzeczywistość. Koziorożec, ascendent w koziorożcu, zastanów się, kim naprawdę jesteś i jak chcesz się przedstawiać światu. To jest czas na pełne wyrażanie swojej autentyczności i przetransformowanie swojego życia zgodnie z własnym wnętrzem, a nie oczekiwaniami innych ludzi. Ascendent wodnik. Przeanalizuj swoje wewnętrzne blokady i strefy cienia. Zastanów się, co musisz uwolnić, aby móc ruszyć do przodu, bo to jest czas na głębokie uzdrowienie i transformację wewnętrzną. Ascendent ryby? Zastanów się, kto w twoim życiu jest dla ciebie wsparciem, a kto może cię ograniczać, bo to jest czas na przekształcenie swoich relacji i swoich celów, aby były bardziej zgodne z twoimi długoterminowymi aspiracjami. dwanaście znaków za nami i to są takie, w takim telegraficznym skrócie, to są takie najważniejsze bullet pointy, jeżeli chodzi o Plutona w Koziorożcu. Wy to dawno mogliście już przepracować. Bar- dawno już mogliście zwrócić na to uwagę. Natomiast Pluton po coś jeszcze wraca do tej przestrzeni. On przychodzi tutaj postawić kropkę nad i. Więc jeżeli czujecie, że coś jeszcze z tych rzeczy, których, które ja wam teraz po- powiedziałam, się w jakiś sposób przejawia, to macie super dwa i pół miesiąca na posprzątanie. Posprzątanie tego, co wam nie służy. Dziękuję wam serdecznie, że dotarliście do samego końca. Jeszcze raz zapraszam do linków poniżej, ponieważ to jest właśnie przedpremiera. Jutro jest oficjalna, <clears throat> przepraszam, premiera Alchemii i Planera. Także wy jesteście na tej wygranej pozycji, że możecie do tych e-booków mieć dostęp wcześniej. Dziękuję wam serdecznie, życzę wszystkiego co najlepsze i do następnego.